Ej, dzisiaj robię pierwszą moją transmisję na żywo. Gra w dziewięćdziesiąt dni w lesie. Na pewno znacie ją. Gramy z kimś czy nie? Czy mam z kimś grać? Dobra, to grajmy. Czekamy na mojego znajomego, bo on też chce grać. Biom śniegowy za jeden czy trzy godziny. O, nie wiedziałem. Czekam na mojego kolegę. Ciekawe, kiedy on dołączy, bo miał grać teraz. Ktoś sto dni przeżył, ja mam dziesięć. Ja mam... O, dołączył. Gdzie? O, hej.
Siemano, z tej strony widzowie. Jesteście?
Chodźmy grać.
Padajcie na mojego TikToka.
Teraz. Wchodź. Teraz.
Okay.
Teraz zaczynamy.
Gra.
Właśnie nam już załadowało się. O.
O.
Jesteśmy. Idziemy ściąć drewno.
Aha.
Ile mam przeżyć na napiście?
Napiszcie po prostu.
Odczyty, odczytam wszystko.
Napiszcie, błagam. Błagam was, widzowie, wy coś odpisaliście. Ile w nocy się przeżyć. Błagam.
No, najlepiej, żeby było sto, bo będę mieć pierwszy raz.
Jak was jest... Jak
W ogóle będę przeżyć do stu nocy.
robi...
Na razie się nic nie dzieje ciekawego. Doczekujcie się kolejnego live'a za jakieś parę dni. Bo jutro raczej nie będę robić live'a, bo z jakichś powodów. Na pewno, ale nie wiem, czy będę jutro, czy nie.
Mogę napisać jakąś liczbę.
O, przyszedł mój znajomy. No, idzie tutaj gdzieś. Właśnie ścinam drewno. Jest worek. Weźmiesz drewno. To było do znajomego akurat. Jeszcze nic nie. Fabian, dlaczego nie używasz drewna? Tego nie oglądam, więc masz szczęście. Fabian, ognisko! Zgasiło się przez ciebie.
Ja już ci robię, Fabianku, te chlebki.
Zasadź się. O, nie chcę.
No w końcu. Ognicho jest. Nie wrzuciłem drewna sześć.
O,
Drugi dzień.
pani,
Dam taki link do shorta te, takiego, co ale będę mógł z wami grać. Pamiętacie ten short? Kto go ogląda, to będziesz mógł ze mną grać wtedy w dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie. Dobra, to się zanosi, bo ja nie... Szkoda, że teraz nikt nie ogląda. Ej, z, z, znalazłem znajomy, znalazłem toaletę. Toaletę znalazłem.
jest jak coś, to no, no widzowie, kiedy przyjdą? Kiedy widzowie przyjdą?
Nie wiem, bo nikt tego nie ogląda, ale pewnie za jakąś... Ten live mogę ostrzegać, że będzie trwać godzinę. To mój pierwszy live w ogóle i szkoda, że go nikt nie ogląda.
Wilk! Znajomy, nie gwij go! Poczekasz, znajomy?
Okej.
Poczeka, czy nie?
Okej, poczekam.
Okej. Hmm. Dupcie.
Zobacz, coś napisał.
Ale przecież możesz dołączyć do tego live'a. Dawaj, dołącz do live'a, mnie subskrybujesz przecież. Dołącz do live'a, please.
Nawet jak na telefonie.
Myślałam, że grasz na komputerze.
Dajcie na live'a, widzowie. Badajcie.
Przez chwilę mnie nie było, bo udostępniałem komuś, nie powiem numeru. O. Co robimy? Dobra, chodźmy zwiedzać.
Widzowie, jak ktoś do, da mnie też do znajomych, mogli się też ze mną grać.
Najpierw to sobie możemy pościnać drewno i jedzenie pozbieramy. Najpierw dziesięć drewna potrzebuję. Żeby mieć jedzonko pod swoją ręką. A? O, ognisko się prawie wypaliło, więc do ognicha dole.
Coś mi zejdzie na tą. A Johanny wysłać Michałowi?
No tak, wysłałem Michałowi, a co?
Bo wejdź na swoją na rozmowę.
Ale widzowie, coś innego pogramy. Dobra, coś innego.
Na nikogo nie ma, możemy to teraz zmienić sobie.
No. W jaką grę gram? Kontroluj Europę? Czy to? No tego nie widzicie akurat, ale to widzicie, musicie widzieć. Dajcie mi znać, co wy chcecie. To? Może to? Albo ukraść brainrot. Gramy grę, którą ja bym chciała. Nic nie wiem, odpowiedzieć. Mojego znajomego. Hmm. Dobra. Nie wiem, co to za gra w ogóle. Pierwszy raz w ogóle gram.
Uj. Uuu. Uuu. Uj.
A skąd te puszki do wziął?
Dobra, nudno. Może zagramy coś nie tu w tym Robloxie w ogóle. Dobra. Czekam, kiedy się odpali Mega Drive.
Już, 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 już.
Czekam, kiedy się odpali Mega Drive.
Nadal zero obserwujących.
Zero oglądających. Jaką mapkę? Hmm. Nie. Ładuję, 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 ładuję.
Proszę.
A to jest ciemne.
Bo jest zdrowy.
A, koniec już live'a. Dobra, pa widzowie, pa.
Nie.